Witamy w setnym odcinku Z S E News.
Dokładnie tysiąc sześćset dwadzieścia osiem dni temu został opublikowany pierwszy odcinek Z S E News. Ja nazywam się Maciej Owczarek, a obok mnie siedzi
Kasper Filipiak. Tworzymy dla Was serię Z S E News, ale jak to było cztery lata temu?
Ale zacznijmy od bieżących informacji.
Zapraszamy Was do wzięcia udziału w konkursie Wszystko zależy od energii. Pracę możecie składać do dwudziestego szóstego czerwca. A więcej informacji możecie znaleźć na naszym Facebooku.
jedenastego kwietnia odbył się szkolny teleturniej jeden z dziesięciu dla maturzystów. Mamy nadzieję, że Wam się podobało.
Macbeth? To jest poprawna odpowiedź.
W tym samym dniu nasza szkoła pojechała reprezentować naszą szkołę dla uczniów, którzy będą chcieli składać do nas rekrutację. A pojechali oni do Trąbek Wielkich i Kolbud.
A tak jak zapowiadaliśmy, mamy dla Was coś naprawdę ciekawego. Dzisiejszego dnia odwiedzili nas pierwsi redaktorzy Z S E News. Porozmawiajmy z nimi.
Dobra, zaczynamy, zaczynamy.
A ja już się kameruję?
<laughs>
Tak, czy mogę szybko do łazienki jeszcze?
Dobra, szybko. Ale wstyd, albo bez niego nawet. Bez cię... O! Zaczynamy bez niego.
No i to właśnie oni. Przedstawcie się.
Cześć, jestem Miłosz.
Jola.
I razem prowadziliśmy O G Z S E News oryginalne.
Ej, umiecie powiedzieć Jola lojalna, Jola nielojalna?
Jola lojalna, Jola nielojalna.
Lo, stół bez nóg. Dobra.
Właśnie.
Kontynuując.
Yy, jak w dobie normalnych lekcji zaczęliście w ogóle nagrywać?
A ja pamiętam...
No.
Nie, ty powiedz, ale ja pamiętam dokładnie genezę Z S E News.
To ja powiem tak, że po prostu nie chcieliśmy chodzić na lekcje, więc <laughs> dlatego...
To też był powód, e, ale nie wiem, pamiętam, nie, pamiętam jak szliśmy bufetem i był telewizor i coś gadaliśmy, że no w tym telewizorze powinniśmy lecieć my.
No i nie lecieliśmy.
I nie leciliśmy, ja mówiłem, to trzeba, pora to zmienić.
Ale ja to dalej, ja to dalej próbuję wprowadzić, ja już z trzy razy mówiłem, żeby...
Nie, nie puszczają was?
Nie puszczają nas.
nas puszczali. Przecież Nie puszczali nas na pewno.
W telewizorze nie. Nie puszczali nas w telewizorze.
Nie, nie było was w telewizorze. Chyba, że ty w domu sobie podłączasz pogary.
A, to mam-
W telewizorze tylko było, jak ogłosili, że pandemia jest i koniec szkoły.
Dobra. A, okej, dobra. Nawet jeśli nie, to najważniejsza jest idea, a idea była taka, żeby, nie wiem, coś się pokazać, jakoś coś zostawić po sobie w tej szkole i...
To nie chodziło o te lekcje?
i dosłownie... Co?
Nie chodziło o te brak lekcji, żeby nie chodzić na...
Słuchaj, ja daję teraz wersję Taką, wiesz, taką wybielającą.
Dobry przykład. Oficjalną, oficjalną.
E, no i nie, i to było tak, że tego samego dnia chyba jeszcze ty poszłaś gdzieś do... Do kogo poszłaś? Jakiegoś któregoś z nauczycieli?
To chyba kantorku na W F-ie gdzieś.
Ogólnie to nam chyba to ktoś zaproponował, bo... E...
A tak, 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 faktycznie. Tak, to było tak, pamiętam, było...
Nie.
Mieliśmy ten pomysł i potem, ej, chcecie prowadzić kanał na YouTubie szkolny?
Nie, to było tak. E, bo były jakieś różne wydarzenia typu zawody i tak dalej i e, nagrywaliśmy tam relacje z tych zawodów i tak dalej i potem ja montowałam filmy. I wyszło spoko, że no fajnie, fajnie, że ludzie nawet oglądają te filmiki i dostaliśmy taką propo- propozycję właśnie, żeby dalej prowadzić kanał szkolny. No, no i wtedy wpadliśmy na taki pomysł, no jak na filmach, <laughs> że w, w szkołach y, są wiadomości i chcieliśmy takie same poprowadzić.
Tak, no, tak było. Tak, tak, no. No i reszta to historia.
A kanał na YouTube już wtedy istniał? A już był.
Był już, był już.
Nie, nie.
Nie, nie był on był chyba?
Założyliście go specjalnie pod Z S E News?
Nie no, żartuję, był.
Był już, właśnie, co ty gadasz.
A w ogóle wtedy jeszcze nie był popularny taki temat tych e, newsów w szkołach, no.
No.
A teraz jest?
Bo teraz to prawie każda szkoła ma.
A teraz, serio?
Z S E próbuje nas
Tak, teraz prawie ka-
Widzisz, bo jesteśmy
podrabiać.
teraz prawie każda szkoła
trendsetterami po prostu. Chciałbym
No i
ma, a wtedy...
zaznaczyć, chciałbym zaznaczyć, że to jest oryginalny pomysł mój i wyznaczyliśmy trend nasz i no.
ja, ja też... Jak twój? Jak twój?
No i widzisz, myśmy po prostu wyprzedziliśmy czasy, tak?
Nie, ogólnie, ogólnie chodziło o to, żeby po prostu ta szkoła była najlepsza.
A już, a już nie jest?
Ze,
A, a jeszcze nie było?
żeby... No była, ale żeby jeszcze bardziej pokazać to, że jesteśmy najlepsi.
A, żeby po prostu pokazać wszystkim, jaka jest najlepsza.
Tak, no i, i tak jak było, że ludzie na przykład z, z łączności albo skądś no, mówili, o, ja widziałem ten film.
Tak, też mnie normalnie ludzie się o autograf pytali w autobusie, w tramwaju jak jechałem.
No, powiem wam, że... A dalej oglądacie odcinki, czy nie?
Jak znajdziemy chwilę, no to tak, tylko że akurat y, y, akurat po prostu jest trochę dziwnie, bo
No.
No.
oglądamy ludzi, których nie znamy.
No, to jest...
Aha.
A jeszcze to było fajne, że w momencie, kiedy my nagrywaliśmy odcinki, to potrafiliśmy naprawdę zgrać dużą część szkoły i dużo osób się w to angażowało. No a teraz no, minęło już parę lat, więc no, nie znamy się za bardzo, już nie, nie jesteśmy w temacie.
Więc macie tutaj dużą rotację.
No jest, no, no, no to też prawda, ale no chcąc nie chcąc jakby się trochę bardziej oddalonym od tej szkoły, nie? No bo kiedyś się, jakby tam jeszcze się uczyliśmy faktycznie, no to nie wiem, jakby, jakby, jakby była, no nie wiem, jakby większe jakby połączenie z tym, nie?
Mhm.
A teraz to już tak...
I też taką społeczność stworzyliśmy w miarę zgraną, więc...
No.
A jest coś, co wam się nie podoba na przykład w tych odcinkach, albo coś, co byście chcieli zmienić?
Ogólnie ja wam bardzo zazdroszczę, bo naprawdę podłoże techniczne macie fajne i to jest tak teraz profesjonalnie wygląda wszystko, macie sprzęt i no zazdro.
Kontrowersyjna opinia, mi się bardziej podobało w mojej piwnicy.
Też tak uważam.
Oświetleniem u nas była... Jak to się nazywa?
No taka okrągła, okrągła lampa do
Taka lampa do
A, no.
makijażu.
makijażu, no bo to mojej mamie zabrałem.
A, ja mam takie coś w domu.
No i właśnie przypadkiem, bo nie mieliśmy gdzie nagrywać, tak żeby była czysta ściana za nami, bo wszędzie jakieś rzeczy leżały i tak dalej, no to w końcu stwierdziliśmy, że sprawdzimy w piwnicy, no i znaleź- znaleźliśmy kawałek ściany i właśnie jeszcze przez to w piwnicy znaleźliśmy tą lampę i mieliśmy przynajmniej oświetlenie i to tyle.
No? W ogóle wielu ludzi, wielu ludzi myślało, że my siedzimy na krzesłach, a my siedzieliśmy na podłodze tam. Ogólnie nas, to nie był stół, to była deska jakąś, którą też znalazłem w ogóle w piwnicy sąsiada chyba i ją wziąłem i...
Tak, to była deska na taborecie.
No, no, no i no, to były warunki polowe, ale najważniejsze, ile tam serca było włożone i no, i był dobry vibe.
I no właśnie, to było całkiem ciekawe i dużo zawsze śmiechu było przy nagrywkach i tak dalej, więc to była fajna zabawa.
No, no, no. Ja bardzo lubiłem to robić raz w tygodniu.
Ja też.
Ale też zauważyłem, że wy to zawsze robiliście tak bardzo spontanicznie. Chyba nie mieliście żadnych scenariuszy za bardzo, ani nic.
Nie, nie, nie. My, my pisaliśmy sobie scenariusze pod względem, co się działo w szkole i o czym mamy powiedzieć, ale...
Nie. Tak, w sensie takie po prostu punkty zaznaczone, że okej, wydarzyło się to, to, to i to. I jakby już mieliśmy to na telefonie zapisane, a reszta była na freestyle robiona.
I często było coś takiego, że idziemy sobie korytarzem i o, chodź, to nagramy!
No, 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 tak było.
A weź zrób to!
Więc to jakby no, było bardziej na spontanie zdecydowanie.
No i właśnie spontan ma taką właśnie swoją nutkę lepszą. Że, że właśnie takie organizacja straszna to tak...
Zależy, no to było takie, nie wiem, znaczy nie chcę.
Czasem nam brakowało organizacji, nie mogliśmy się z czymś zgrać, albo na przykład czasem było tak, że po nocach do Wojtka dzwoniliśmy, żeby ciekawostkę nagrał, a Wojtek <laughs> pod kołdrą.
No.
To zaspany.
Tak.
Tak, no widać na niektórych filmikach, że no, szumi mu w głowie.
A ja na przykład po dwóch latach już nagrywania Z S E News zau- zauważyłem, że praktycznie na każdych nagrywkach coś nie wychodzi po naszych planie i co jest takiego waszego najbardziej taka jakby wpadka albo randomowa rzecz, która się wydarzyła, która wam zapadła w głowie.
Ogólnie jak nagrywaliśmy pierwszy odcinek, to yy, stwierdzi, stwierdziliśmy, że wyszedł okropnie i że nic z tego nie będzie i że to jest po prostu straszne. Ale potem po montażu jakoś tak wyszło, że nawet jest okej.
No. No nie, bo, no bo to było tak, że w głowie to wyglądało, o super.
Inaczej.
Wyglądało to w głowie, to wyglądało inaczej, nie?
No.
I tak nagrywamy to, rozkładamy ten, tam znaleźliśmy cały ten sprzęt, tam nagrywamy telefonem i tak, dobra, okej, koniec, wstajemy, bierzemy telefon, oglądamy takie... Eee, tak, no, ale potem się zmontował odcinek i było spoko. A z takich, jeszcze takich nieplanowanych sytuacji, no to czasem ludzie nam wchodzili, jako że to była piwnica. Na przykład teraz przyszedł sąsiad, szedł, takie co tu się dzieje?
<laughs> Sąsiadki.
I myślisz, no i tam po prostu siedzimy na środku z tą lampą i on tak schodzi, to się na nas patrzy. Okej. Albo raz, no, tam raz chyba jeszcze zeszła, zeszła ta, e, pani sprzątaczka chyba?
Chyba była.
Była chyba pani sprzątaczka też, ale na pewno sąsiad przyszedł raz i był mega zdziwiony, no.
Uwaga, uwaga, przerwa na wpadkę.
Wiecie, o co chodzi.
Gdy dzikie świnie topią się w basenie, a świat chyli się... Gdy świat chyli się... Gdy świat...
Chyli się ku upadkowi.
Gdy świat chyli się ku upadkowi, a dzikie świnie topią się w basenie, wtedy na straży porządku stoi on. Nie, nie widać jej. Czyli żeby nie powiedzieć, że siedzimy na ziemi, bo...
Prosimy o...
O co?
o prosimy o...
Prosimy o... Prosimy o...
Prosimy o...
Ale to jest głupie. Projekt dofinansowano w ramach Gdańskiego Funduszu Młodzieżowego ze środków miasta Gdańska. Ale poleciałem jak Eminem. Jak Eminem. Piu, piu, piu. Bez flagi.
O.
Taki jesteś? Poczuj laserowy gniew pastorału. Piłki halowej. To ja to mówię?
No.
A ty potem już ciekawostka Wojtka ruskie smażone. A nie, czekaj, to co innego. Piłkę halową. W ogóle roz...
Ej, pod koniec zdradzimy naszą tajemnicę na wizji.
Nie, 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 za wcześnie, tak będziemy kończyć ka- A, pod koniec tego, tak, że robimy tak?
Ale pod koniec życia.
Życia!
Dobra, to ogólnie...
Tak naprawdę całe życie siedzieliśmy na podłodze.
Haha. Wiem o tej tajemnicy. Haha.
Nie no, tylko...
No, też nie.
Ale ten stół jest brudny. Na aureola.
Widać.
No miałeś już nie jeść tego.
Sorry. Nom, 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 nom. Mm. Mm. Żyga na sam widok. Dzienna stawka, jak kręcę helikopterem.
Helikopterem.
Czekaj.
Dobra. I teraz czekaj, mówię. Będzie śmieszne, zobaczysz. To jest śmieszne, bo ja uważam, że to będzie śmieszne. Ale ten stół jest brudny.
To nie jest stół.
To nie jest śmieszne.
No nie.
Jest.
I ty mówisz to dalej, a ja mówię o jasełkach.
Jest na, jak zrobić...
dziesiątego stycznia miał miejsce drugi etap olimpiady z języka niemieckiego, w którym wziął uczeń naszej szkoły, który niestety...
A udział?
Trzeba kierownicę przekręcić w przeciwnym kierunku.
Żartowałem. Co i tyle?
Dinozaur.
Chyba.
Też zauważyłem, że pierwsze odcinki chyba powstały, tam był październik dwa tysiące dziewiętnasty, czyli to było pół roku przed pandemią. I jak sobie radziliście w dobie pandemii?
To Miłosz opowie, ponieważ...
E... No mój autorski pomysł. Wpadliśmy, że skoro no, pandemia była jaka była. Nie wiem, czy wy pamiętacie pandemię w sumie.
No pamiętam, ja byłem wtedy w szóstej klasie.
Chyba tak, pamiętacie mniej więcej, no. Okej, dobra. No to no ogólnie no, było jak było, nie można było się spotykać. Więc wpadłem na taki pomysł innowacyjny dosyć, że zrobiłem po prostu animowany odcinek. I przygotowałem po prostu, to było tak, że wziąłem tableta graficznego, przygotowałem jakby mnie i Olę w różnych jakby takich pozach. Wysłałem to jej i ona to zmontowała w odcinek i po prostu nagrywaliśmy, no, nagrywaliśmy głos po prostu i daliśmy dubbing i no, więc w czasach pandemii poradziliśmy sobie, tam były, nie wiem, nie wiem ile tych odcinków było animowanych.
Chyba dwa albo trzy.
Chyba dwa były, ale, ale no.
Widzieliście tą piosenkę, która została wydana na właśnie kanał?
Ja widziałem.
Po...
Ja chyba też coś widziałam.
Coś było, było, było.
Ja też.
I co, jak oceniasz?
Kurczę, nie pamiętam.
To możecie puścić.
O, no.
Powiedziałbym, no lepiej będzie na live'ie.
Live reaction. Ty to śpiewasz?
Ale
No oczywiście, że ja.
Serio to ty?
No.
Aha, ja widzę nic.
Wuja!
Ogień, ogień, tłumiony przez parę lat, który nigdy nie doczekał się ujrzeć światła dnia, a czeka tam na ciebie.
Będzie te tańca TikToka układać.
Michu zawsze tak robił przecież.
Co teraz robicie? Bo już kilka was lat nie ma w szkole. Ile, ile was już nie ma?
Ja nigdy nie wyszedłem.
Z pięć?
Mieszkam w piwnicy tutaj cały czas. Ile?
Chyba cię zgubiłem.
Nie, cztery lata nas nie ma w szkole.
A jaki mamy rok?
Nie wiem, nie liczę w sumie.
dwa tysiące dwudziesty czwarty, a kończyliśmy dwa tysiące dwudziestym, no.
dwa tysiące dwudziesty, no.
Czy, a co teraz robicie?
No.
Teraz nagrywamy setny odcinek Z S E News.
O, dokładnie, dokładnie.
Ja poszedłem w show biznes, zostałem prowodzącym.
I?
Nie, nie można. Nie no, no...
No powiedz, co teraz robisz.
Zajmuję się sprzedażą internetową. A ty czym się zajmujesz? Pochwal się, no.
No ja pracuję w korporacji i, i studiuję, więc nic ciekawego.
Ja też. Powiedz, czym ty... O, powiedz jego się zapytajcie. On, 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 on skoczył najlepiej z nas.
No właśnie, Wojtek, no, no.
Życie po Z S E jest takie, że idziesz do klubu i następnego dnia największy problem jest, bo dostałeś numer telefonu od dziewczyny i musisz go szukać w dwusetkach.
Wojtek, to oglądają dzieci, ten, weź to powiedz.
No i... A, dobra. A, nie. No to...
Powiedz.
Trafiłem tam, gdzie byłem na specjalizacji programista. <laughs>
Powiedział, co wiedział, ale...
Ale, ale no i tak się żyje wtedy.
Ale jaki programista, jaki język?
No powiedz.
Tak, a teraz Java i Go, <laughs> jeżeli to ma znaczenie.
O, Szymon, cześć!
O, jest, pan Jarecki to jest teraz, okej?
A to, a ty co robisz po Z S? No chodź, wypowiedz się.
Chodź!
No w sumie. Ale jaki przypadek, że tu był akurat w szkole.
Cóż za nie...
No dziwne, nie? Co ty tu robisz?
A kto powiedział, a kto powiedział, że to był
Co ja robię?
No powiedz, co, co tutaj robisz?
przypadek?
Uczę się.
Uczysz się, jak wytrzymać?
Całe życie.
Człowiek się uczy całe życie.
I no co, nauczycielem zostałem, no.
No i to, to jest najbardziej szlachetne.
No.
To jest przykład.
On został bardziej.
A jakiego przedmiotu?
Eee, pracownia administracji sieciowymi systemami operacyjnymi, sieciowe systemy operacyjne, podstawy informatyki, informatyka.
Kurde, jaki zarost.
No tak, ogólnie dla kontekstu to my wszyscy we czwórkę chodziliśmy do tej samej klasy.
Ale wtedy Szymon jeszcze takiego zarostu nie miał.
Ja też, ja też nie, mam piękny brodę.
Piękny, śliczny, po prostu.
Ej, a rosną ci tutaj włosy?
No.
Bo mi na przykład nie.
Mi rosną, ale takie...
<laughs> Ja się wkurzam o to zawsze.
A tobie rosną?
Tak.
<laughs> I oni ta, aż tutaj dochodzą.
No.
I tutaj codziennie tak na plastry bierze.
Dokładnie, zawsze przed pracą.
Ciekawostki Wojtka!
Ciekawostki Wojtka.
Słonie nie potrafią skakać.